Opowieść Indian Navajo, The Navajo Indians Story. Yucca, The Yucca. Nayenezgani tłumaczy się pogromca obcych bogów albo pogromca dziwnych bogów, albo po prostu pogromca potworów. Nayenezgani in Navajo language translates to slayer of alien gods or slayer of strange gods or simply monster slayer. Nayenezgani poszukiwał na próżno potworów. Nayenezgani went around looking in vain for monsters. Kiedy już nie udało mu się znaleźć żadnego kolejnego, when he failed to find any, on wyruszył w tę stronę, w kierunku kraju Indian Mescalero. He started off in this direction toward the Mescalero country. Wspiął się na wierzchołek Białej Góry. He climbed to the top of White Mountain i rozejrzał się wokoło we wszystkich kierunkach, ale na próżno. And looked about in all the different directions in vain. Nie było żadnych potworów. There were no monsters. Wtedy wyrzucił swój kij wędrowny. Then he threw away his staff.
Będziecie żyć dzięki temu. You will get your living by means of this, powiedział i w miejscu, gdzie rzucił go, stała się juka. He said, and right where he threw it, it became a yucca. Indianie Mescalero, Mescalero Indians. Na południowym zachodzie Ameryki znajduje się
Czterdzieści dziewięć.
odmian juki. The American Southwest is home to forty-nine species of yucca. W Guadalupe znajdują się dwie, które były bardzo ważne dla Indian Mescalero. In the Guadalupes, two were important for the Mescalero. Drzewo juki mydlanej łatwo rozpoznać dzięki ich wysokim pniom. Soap tree yucca are easily recognizable by their tall trunks. Ich korzenie produkują mydliny, kiedy są zamoczone w wodzie. Their roots produce suds when soaked in water. Apache używali tego mydła z juki do prania swoich ubrań i do mycia naczyń. The Apache used this yucca soap to wash clothes and utensils.
Liście z drzewa mydlanego juki są trwałe. The soap tree's leaves are durable. I Indianie Mescalero wyplatali z nich kosze, maty oraz sandały. And the Mescalero wove them into baskets, mats and sandals. W pobliżu jaskiń w Guadalupe znaleziono sandały wykonane z włókien juki. Yucca fiber sandals have been found near caves in the Guadalupe. Szwecja, Sweden. Wydaje się, że rodzina otrzymała prezent jakiegoś przepięknego, wspaniałego kaktusa. Albo być może oni kupili tego kaktusa. Nie wiem sam. It seems that a family was given a gift of a gorgeous cactus, or perhaps they bought it. I don't know. W każdym razie wzięli go do domu i położyli na honorowym miejscu w salonie, albo w pokoju słonecznym, albo w pokoju dziennym. At any rate, they took it home and gave it a place of honor in the dining room or sunroom or living room. Wkrótce zauważyli bardzo ciekawe zjawisko. They soon noticed an interesting phenomenon. Wydawało się, że kaktus jakby oddycha. The cactus appeared to be breathing. Do środka, na zewnątrz, do środka, na zewnątrz. In, out, in, out. I nawet delikatnie poruszały się boki tej ogromnej rośliny. Even so slightly moved the sides of this plant.
Na początku rodzina nie zwracała na to uwagi. At first the family thought nothing of it. Ale potem ojciec czy matka albo jakaś inna rozsądna dusza zdecydowała, żeby sprawdzić roślinę w jakimś lokalnym centrum ogrodniczym. At first the family thought nothing of it, but then the father or mother of, or some other responsible soul decided to check it out with the local nursery. Wykonano rozmowę telefoniczną i opisano oddychanie rośliny. A telephone call was placed and the breathing described. Człowiek z centrum ogrodniczego aż zapiszczał z przerażenia. The nurseryman shrieked in horror i powiedział ojcu, matce albo innej rozsądnej duszy, żeby natychmiast wynieść kaktus na zewnątrz domu i zrobić to w tej chwili. And told the father, mother or other responsible soul to get the cactus out of the house. Get it out now. I wtedy ojciec o, lub ktokolwiek inny odrzucił słuchawkę i zastosował się do rady, wybiegając na zewnątrz, żeby wyrzucić roślinę do ogrodu. And the father or whoever dropped the phone and complied, racing to get the plant out into the yard. Kiedy wystawił ją na zewnątrz, kaktus wybuchł i setki, tysiące, a nawet dziesiątki tysięcy maleńkich pająków eksplodowały ze środka martwej już teraz rośliny. When he took it outside, the cactus exploded and hundreds, thousands, tens of thousands of baby spiders erupted from the interior of the now defunct houseplant. Analiza. Analysis. Spider w juce, jak nazywana była wcześniej ta baśń, po raz pierwszy pojawiła się w Skandynawii w latach siedemdziesiątych. The Spider in the Yucca, as this tale was known early on, first popped up in Scandinavia during the nineteen seventies i migrowała do innych części świata, również do Stanów Zjednoczonych niedługo później. And migrated to other parts of the world, including the U S, soon afterward. Południowo-zachodnia moda co do dekoracji wnętrz wniosła nowe życie do legendy we wczesnych latach dziewięćdziesiątych, kiedy również zaczęło być modne etykietkować sklepy Ikei jako te, które dostarczały robaczywe kwiaty doniczkowe. The southwestern decor fad breathed new life into the legend during the early nineties, when it also became fashionable to peg IKEA stores as purveyors of the infested house plants.
Bye!